Zadanie drugie ze strony 11. Dane są wielomiany. Moi drodzy, f od x równe x kwadrat odjąć 2x, g od x równe x kwadrat odjąć 3x plus 1 i h od x równe 3 odjąć x do trzeciej. Wyznacz wielomian w i podaj jego stopień. Robimy tylko przykład c, czyli mamy w od x równa się w nawiasie kwadratowym f od x minus g od x nawias do kwadratu minus h od x równa się. No to co się w tym nawiasie kwadratowym dzieje? Przypisujemy f od x, czyli x kwadrat minus 2x, odjąć g od x, czyli pamiętamy o nawiasie, podnosimy do kwadratu, minus hx, pamiętamy, że jak minus, to już obowiązkowo nawias, tak? Albo opuszczamy, albo zmieniamy znaki od razu. Czyli mamy x kwadrat minus 2x minus x kwadrat, dodać 3x minus 1, tak? Pozamieniałem znaki, podnoszę do kwadratu, tutaj też zamieniam znaki do trzeciej, tak? Równa się. No i co tutaj otrzymujemy w tym nawiasie? X kwadrat się grzecznie redukuje. Dostajemy zatem minus 2x plus 3x to jest x minus 1 w kwadracie minus x plus x do trzeciej. Wykonuję wzór skróconego mnożenia x kwadrat minus 2x plus 1 minus 3 plus x do trzeciej równa się. Czyli x do trzeciej plus x kwadrat minus 2x i minus 2, tak? Dobrze mówię? I minus 2. To jest szukany wielomian. I teraz mam się wypowiedzieć na temat czego? Stopień tego wielomianu. Stopień tego wielomianu wynosi 3. Cała filozofia. Stopień wielomianu w od x równa się 3. Dziękuję.